O matko, już? Toście mnie pięknie urządzili. Witam serdecznie.
Proszę nam się przedstawić.
Władysława Bąk z Rzepiennika Suchego przyjechałam.
Władziu, a, a powiedz nam, powiedz nam coś, e, coś więcej o sobie.
Tylko wstaję rano, robię sobie wspaniałe śniadanko.
Władzia, bo jesteśmy tutaj same. Mogę się ciebie spytać, czy masz męża?
Nie mam męża.
O Jezus, no.
Jestem wolna.
Ale powiedz mi... Dobra, będę brnęła dalej. Jeśli mi pozwolisz, jeśli jest, będę zbyt wścibska, od razu powiedz, że nie. Ale miałaś w ogóle męża? Byłaś mężatką?
Jasne, jasne. Tylko mąż musi uszanować kobietę, a, a mąż był zajęty bardzo pracą i były inne charaktery, no to dlatego, wie pani, wyszło jak wyszło.
A, rozumiem.
Niezgodność.
Niezgodność.
Niezgodność była, tak?
Niezgodność.
Tak.
Jesteście po rozwodzie, tak?
No ja lubiłam tańczyć, śpiewać i chciałam wystąpić, mam talent, bo ja też mam talent.
Jaki?
Jaki mam talent? Po prostu jestem twórcą piosenek i też potrafię zaśpiewać, bo każdy śpiewać może.
Mhm.
Oczywiście.
Oczywiście, trochę lepiej lub trochę gorzej.
Oczywiście. Spójrz na mnie.
Tak naprawdę to ja talent miałam od dziecka. Yy, jak się już urodziłam. <laughs> Mam napisane czterdzieści osiem tekstów piosenek, dwanaście jest o miłości, dziewięć jest politycznych. Pisanie to mi takie przychodzi, że <laughs> siedzę tutaj i mogę natychmiast ułożyć, prawda? No. No taki mam, taki mam dar. Mam talent, to program, nie dośpiewam, dogram, gwiazdeczki nas oceniają.
Poczekajcie, pójdę po gitarę.
Pierwsza gwiazdeczka jak błyskawica, drży serce, jak śpiewa, ciary są.
To ja.
Agnieszka Chylińska jest nią. Druga gwiazdeczka to piękna pani, bije od niej promieniami. Daje plusa i minusa, uwielbiają cały świat, Małgorzata Foremniak. Między nimi miły pan, on się na tańcu zna, ma on talent i ta dyplom mistrza idola, Agustin Egurrola. Dam wam różę, dam wam klucz, do ogrodu mego wrzuć, wrzućcie kilka ciepłych słów, bym śpiewała tutaj znów. Mam tu kilka drobnych spraw, bardzo proszę dajcie tak, bym śpiewała tutaj znów.